Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Pozdrawiam Was dzisiaj znowu z mojego domu. Jak to dobrze być w domu. Jak to dobrze mieć takie miejsce na ziemi, gdzie można przyjść, odetchnąć, gdzie czujemy się jak u siebie. Dom to coś upragnionego, coś wymarzonego dla wielu z nas. To coś, co wielu z nas już ma. Dom to nie tylko ściany, to nie tylko jakiś budynek. Dom to przede wszystkim te osoby, które tworzą wspólnotę. Dom to jest miejsce spotkania, miejsce, gdzie czujemy się najlepiej na świecie. Tak powinno być, taki powinien być właśnie dom. Dlaczego mówię o domu, moi drodzy? Bo dzisiejsze Słowo Boże nastraja mnie do podjęcia takiego tematu. Posłuchajcie pierwszego czytania, a wtedy wszystko się wyjaśni. Jest to czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie jesteście już obcymi i przybyszami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie głowicą węgła jest sam Chrystus Jezus. W nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Kochani, tak szczególnie dotknęło mnie wczoraj po przeczytaniu tego słowa to zdanie, że jesteśmy domownikami Boga, że nie jesteśmy obcymi i przybyszami, ale współobywatelami świętych i domownikami Boga. To określenie domownikami Boga jakoś szczególnie mocno do mnie przemawia. Nie jesteście już obcymi i przybyszami, a w Biblii pierwszego Kościoła czytamy: nie jesteście już cudzoziemcami ani przybłędami, lecz domownikami Boga. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Uświadomić sobie, że nie jestem cudzoziemcem, nie jestem przybłędą, nie jestem kimś obcym dla Boga.
Jestem Jego domownikiem, czyli On jest moim domem i w Nim, w Bogu mam się czuć jak w domu, jak w tym najlepszym domu, w tym domu, który mam lub też w tym, za którym tak bardzo tęsknię. Każdy z nas wie, jaki powinien być taki zdrowy dom. I Bóg jest dla nas takim właśnie domem. Domem, w którym możemy czuć się sobą, domem, w którym możemy być bezpieczni, domem, w którym możemy szukać zawsze schronienia, domem, w którym możemy doświadczać ukojenia, ciepła, przytulenia, domem, w którym ktoś zawsze na nas czeka. Bóg jest takim domem. Wyobraźmy sobie taki dom. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, swoje domy. Być może nie są one takie idealne, ale pomyślcie sobie o tych domach, o których marzycie być może. Takim domem jest Bóg. Czuć się swobodnie u Boga. Czuć się swobodnie wchodząc w spotkanie z Nim, wchodząc w Jego obecność tak świadomie, podejmując dialog z Nim, czuć się po prostu swobodnie, tak jak w domu. Wiecie, mi się to wczoraj skojarzyło, to określenie domownikami z kapciami. Nie wiem, jak przeczytałam to domownikami Boga, to zobaczyłam przed oczami takie, wiecie, kapcie wygodne, taki wygodny strój i siebie w domu. W domu, w którym czuję się zawsze dobrze, do którego tęsknię. W domu, w którym odnajduję spokój. Jest tak, że kiedy jesteśmy gdzieś na wakacjach, nawet i jest super, jest pięknie, wspaniale, to gdzieś jest taka tęsknota za tym, żeby już być u siebie, żeby już wrócić do siebie, żeby już być w tych swoich ścianach, żeby już doświadczać tego codziennego rytmu, tego znajomego rytmu. I Bóg nas zaprasza do takiej relacji właśnie, do tego, żebyśmy byli w Nim tak jak w domu, żebyśmy za Nim tęsknili, żebyśmy się czuli w Jego ramionach tak swobodnie, żebyśmy mogli przed Nim być takimi, jakimi jesteśmy, żebyśmy nikogo nie udawali, żebyśmy właśnie byli w tych swoich kapciuszkach, w tym swoim domowym stroju, nie wiem, może jakimś dresiku. Każdy ma coś takiego. Myślę, że większość z nas w domu ubiera się w trochę inny strój. Chociaż może nie wszyscy, ale ja mam coś takiego, że zawsze, kiedy wracam do domu, zresztą mój mąż też, to zakładam taki wygodny strój.
Jakoś tak tęsknię za tym, wiecie, żeby się przebrać w te domowe ciuszki. I wtedy tak spada ze mnie jakieś takie napięcie, spada ze mnie jakiś taki stres, którego czasem doświadczam. Jest mi po prostu jakoś tak lepiej. Jestem u siebie. I w Bogu też jestem u siebie. W Bogu też każdy z nas jest u siebie, bo Bóg dał nam życie. I u Boga jesteśmy najbardziej u siebie. To jest przestrzeń, w której jesteśmy naprawdę u siebie. O tym nam mówi to Słowo Boże. Jesteście domownikami Boga. Wiecie co? W Holandii jest taki dziwny zwyczaj. Większość Holendrów chodzi w domu w butach. Nie wszyscy, ale naprawdę bardzo dużo Holendrów chodzi w domu normalnie po salonie swoim w butach. I kiedy do nas przychodzą dzieci holenderskie, to trzeba im często przypominać, słuchajcie, zdejmijcie buty, bo u nas się zdejmuje buty po wejściu do domu. I niektóre dzieci są takie zdziwione. Niektórzy stali bywalcy tutaj u nas wiedzą dobrze i robią już to, ale ci tacy nowi to zawsze są zdziwieni. Jak to, Faustyna, u ciebie się buty zdejmuje w domu? Dlaczego? Ale wiecie, chodzić w domu w butach to jakoś tak właśnie trochę, nie wiem, usztywniać to miejsce, wydaje mi się. To tak właśnie być takim trochę skrępowanym. A w domu trzeba czuć się na luzie, czuć się dobrze. I w Bogu mamy taką możliwość. Bóg jest zawsze Bogiem, jest naszym Stwórcą, jest Królem, jest Panem, należy Mu się cześć, szacunek oczywiście, ale Bóg chce, żebyśmy się czuli w Jego objęciach jak w domu. Żebyśmy czuli się swobodnie, żebyśmy mogli doświadczyć tego Jego ciepła, tego Jego przytulenia, tego Jego ukojenia. Wiecie, dzisiaj w czasie mszy świętej doświadczyłam czegoś bardzo sympatycznego. Stwierdzam, że Bóg ma poczucie humoru. Miałam w myślach to wszystko, o czym Wam mówię, czyli te kapciuszki, ten domowy strój, to bycie takie w takiej lekkości przed Bogiem i nagle zerkam na stopy naszego księdza, który odprawia mszę świętą, a on odprawia tę mszę świętą w kapciach. Więc to było <laughs> takie fajne, wiecie. To nie były takie jakieś byle jakie kapcie, ale jednak kapciuszki.
I to mnie tak rozbroiło. To potwierdziło właśnie te moje myśli, że przed Bogiem naprawdę mamy czuć się jak u siebie, że On nie jest jakimś takim sztywnym królem, tylko kimś, kto chce nas po prostu pochwycić w swoje ramiona i z nami po prostu być. Kimś, kto chce, żebyśmy doświadczyli tego, że w Jego ramionach schodzi z nas jakieś napięcie, że możemy Mu oddać tak naprawdę wszystko. Zobaczcie, że kiedy wchodzimy do domu, to część problemów nam po prostu tak znika od zaraz, bo czujemy się po prostu swobodniej. A jeżeli mamy jakieś problemy, które się za nami ciągną, no to dom jest też dobrym miejscem do rozwiązywania tych problemów. Tutaj nasycamy się taką siłą. Tutaj mamy tych ludzi, którzy nam chcą pomóc, którzy nam dobrze życzą i dzięki którym też możemy poszukiwać rozwiązań tych różnych problemów. Nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy sami. Najczęściej nie jesteśmy sami w naszych domach, a na pewno nie jesteśmy sami w tym domu, którym jest Bóg, moi drodzy. I co się, zobaczcie, dzieje, jeżeli my pozwolimy sobie na to bycie domownikami Boga, to mamy taką szansę, jesteśmy zaproszeni do tego, aby budować Kościół Boży. Czyli żeby wraz z tymi ludźmi, którzy są także domownikami Boga, wznosić budowlę Kościoła, czyli budować tą wspólnotę Kościoła. Zobaczcie, to jest takie niesamowite, że ja, będąca domowniczką Boga, mogę wraz z innymi domownikami Boga brać udział w budowie Kościoła, który jest domem Bożym. Czyli, zobaczcie, nasycona Bogiem, zanurzona w Bogu, tworzę wraz z moimi braćmi i siostrami jakąś nową rzeczywistość, jakąś nową jakość. W nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Zobaczcie, w tej wspólnocie robimy coś razem, tworzymy coś razem. Chrystus Jezus jest tutaj głowicą węgła, jest tym kamieniem, który zespala tą całą budowlę, sprawia, że ona nie runie. To On jest tutaj najważniejszy. Fundamentem tej budowli są apostołowie i prorocy, jak mówi to dzisiejsze Słowo Boże. Ale my tę budowlę wznosimy wszyscy razem. Ludzie, którzy żyli przed nami, wznosili tę budowlę Kościoła i teraz my, żyjąc tu i teraz, wznosimy tę budowlę Kościoła. I mój drogi bracie, moja droga siostro, czy Rzeczywiście czujesz się w jakiś sposób odpowiedzialny, odpowiedzialna za Kościół? Czy jest tak, że jest tam także Twój dom, że czujesz się we wspólnocie Kościoła jak w domu? Ja wiem, że mogą być różne sytuacje, mogą być różne wspólnoty, ale zawsze można poszukać takiej wspólnoty, w której się odnajdziemy. My tutaj w Holandii mamy naprawdę wspaniałą wspólnotę w naszym kościele. Tutaj się czuje to, że my jesteśmy razem, że razem coś tworzymy. Zresztą w Polsce też tak było. W parafii, w której mieszkaliśmy przed wyprowadzeniem się do Holandii, było tak samo. Angażowaliśmy się wraz z innymi rodzinami, małżeństwami, z różnymi osobami w budowanie tej wspólnoty. To tak naprawdę od każdego z nas zależy, moi drodzy, od naszych chęci, od naszej otwartości, od tego, żeby przyjść, żeby się odważyć, wejść do tej wspólnoty, zapytać może, podejść może do jakichś ludzi, którzy tam bardziej są zaangażowani i zapytać, czy są tutaj jakieś wspólnoty, jakieś możliwości spotkań, czy można coś pomóc, choćby przy sprzątaniu kościoła. Moi drodzy, wiecie, jak fajnie się sprząta kościół, kiedy przychodzą różne osoby i można sobie przy tym sprzątaniu porozmawiać, można się poznać z różnymi osobami. Budowanie wspólnoty to nie są tylko jakieś wzniosłe wydarzenia, no bo my robimy także jakieś, wiecie, misteria, robimy jasełka. Kiedyś nam się zdarzyło raz zrobić uwielbienie. No jesteśmy zaangażowani w czytania, różne inicjatywy, ale moi drodzy, naprawdę pięknym tym momentem spotkania są takie zwyczajne czynności, które się wykonuje, aby ta wspólnota mogła funkcjonować, czyli właśnie choćby to sprzątanie kościoła. To tam się poznaje ludzi. Więc może jak macie taką okazję, żeby posprzątać kościół, jest jakieś ogłoszenie, to może pójdźcie i spróbujcie nawiązać kontakt z tymi ludźmi. A może już to zrobiliście. Każdy z nas może zrobić coś dla tego kościoła. Można w tym kościele czytać czytania, moi drodzy. Można śpiewać psalmy. Można się włączyć do jakiejś scholi. Jejku, tyle jest takich aktywności, które można wykonywać w tym kościele. Może jakieś dzieła charytatywne, jeśli w tym kościele coś takiego funkcjonuje. Dużo jest do zrobienia. I każdy ma tam jakieś swoje miejsce, każdy z nas, bo każdy z nas jest inny i każdy z nas w czymś innym będzie się dobrze czuł. Ale wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za Kościół, który jest wspólnotą. I co najważniejsze, moi drodzy, abyśmy nigdy nie stracili z oczu Chrystusa.
Żeby to nie były takie aktywności dla samych aktywności, ale zawsze, żeby w tym wszystkim był Chrystus, żebyśmy zawsze pamiętali, że to w Jego imię się gromadzimy w Kościele, że to On jest pośród nas w tej wspólnocie ludzi, którą tworzymy. Nie możemy stracić z oczu Chrystusa, bo wtedy Kościół stanie się jedną z wielu organizacji, a nie miejscem, w którym objawia się Bóg i Jego miłość. Zobaczcie to zdanie jeszcze. W nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. To zaangażowanie na rzecz wspólnoty Kościoła, ono powoduje, że my także się rozwijamy, że my także wznosimy się ku niebu, że my także rośniemy, moi drodzy, w tym takim pozytywnym znaczeniu, że my coraz bardziej jesteśmy tym mieszkaniem Boga przez Ducha. Duch Święty działa we wspólnocie. Duch Święty działa w życiu każdego z nas, tak osobiście oczywiście, ale Duch Święty działa też we wspólnocie Kościoła. Duch Święty zstąpił na apostołów, którzy byli zgromadzeni w wieczerniku, zstąpił na wspólnotę. I Duch Święty zstępuje zawsze, kiedy gromadzimy się w imię Chrystusa. Zawsze, gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród nich, moi drodzy. Pamiętamy te słowa, prawda? Dzisiaj jest święto dwóch apostołów, świętego Szymona, zwanego Gorliwym, i świętego Judy Tadeusza. I dzisiejsza Ewangelia mówi o powołaniu apostołów. Może wsłuchajmy się jeszcze w ten fragment z dzisiejszej Ewangelii. Są to słowa według świętego Łukasza. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich.
Kochani, Pan Jezus przed powołaniem apostołów spędza całą noc na modlitwie z Ojcem. Jest to tak ważny moment w życiu Chrystusa, że decyduje się na to, żeby całą noc spędzić przed obliczem swojego Ojca, na tym takim intymnym spotkaniu z Nim. I rano wybiera tych apostołów, wybiera 12. I zobaczcie, ci apostołowie stanowią właśnie ten fundament Kościoła. To oni poszli w świat, to oni głosili Chrystusa zmartwychwstałego, to oni zakładali pierwsze wspólnoty chrześcijan. Oni tak dużo zrobili, moi drodzy. Ale popatrzcie, że Chrystus stanął z nimi na tej równinie i pokazał im ten tłum ludzi, którzy czekają na Chrystusa, którzy jeszcze Chrystusa nie znają. I Chrystus dał im to zadanie, aby oni zanieśli Go do innych ludzi. I my, moi drodzy, jesteśmy także zaproszeni do tego. My jesteśmy także apostołami na mocy Chrztu Świętego. Mamy ogłaszać dzieła Boże, mamy głosić Chrystusa, przede wszystkim dawać świadectwo o Nim swoim życiem. Bo jest dużo jeszcze ludzi, którzy Chrystusa nie znają i dobrze jest właśnie być taką osobą, która przyciąga ludzi do Chrystusa, która przyciąga ludzi do Kościoła, bo Kościół jest otwarty dla wszystkich ludzi. Kościół jest otwarty dla wszystkich, bo dużo jest ludzi, którzy jeszcze zupełnie nie znają Chrystusa i którzy bardzo cierpią, którzy cierpią na rozmaite choroby, którzy potrzebują uzdrowienia, dotknięcia Chrystusa, którzy potrzebują, aby Chrystus pokazał im sens życia. Dużo jest jeszcze takich ludzi. I my możemy być tymi właśnie apostołami, którzy niosą Chrystusa do tych ludzi. I dzięki temu, że my zaniesiemy Chrystusa do tych ludzi, to będzie więcej tych domowników Boga i ci domownicy Boga będą mogli wznosić solidniejszą budowlę. Być może Kościół będzie się stawał taką wspólnotą bardziej bogatą, bardziej zasobną w różne pomysły, w różne jakieś działania, bo będzie więcej ludzi, którzy będą przynosili te pomysły, którzy będą też głosili Chrystusa, którzy będą głosili Chrystusa w taki sposób, w jaki im Duch Święty pozwoli.
Być może otrzymają jakieś charyzmaty od Ducha Świętego i dzięki temu Kościół pozyska więcej tych domowników Boga. Moi drodzy, bardzo ważne jest, abyśmy byli zatroskani po pierwsze o to, żeby czuć się w Bogu jak w domu, czyli ważna jest ta relacja z Bogiem, budowanie tej relacji, znajdowanie czasu na spotkanie z Nim, czytanie Jego Słowa, wsłuchiwanie się w to Słowo. Bardzo to jest ważne, ale także ważne jest to, abyśmy budowali tę wspólnotę Kościoła, żebyśmy się poczuli odpowiedzialni za Kościół, bo to przyniesie dobro nie tylko nam samym, ale tym ludziom, którzy są także w Kościele i tym, którzy jeszcze nie są, a mogą do tego Kościoła jeszcze dołączyć. Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że na tym możemy zakończyć to nasze dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam tego, moi drodzy, dzisiaj, abyście się poczuli w Bogu jak w domu, jak w takim najlepszym, najbardziej bezpiecznym domu. I jeszcze na zakończenie przeczytam Wam mój dzisiejszy wiersz, a zatytułowałam go Dom. Kiedy wracam do domu, wsuwam stopy w miękkie kapcie i ubieram wygodny strój. Wszak to nie opera, nie sala koncertowa, lecz dom mój. Przecież w domu dziwnie byłoby paradować w jakimś sztywnym ubranku, które ogranicza ruch. Bo jakże wtedy można by fiknąć koziołka, wejść z dziećmi pod stół? W domu oddycha się pełną piersią, nabiera sił. W domu wszystko pachnie znajomo, wszystko ma swój czas i rytm. W domu można dotknąć ciepła miłości, zasypiać bezpiecznie, chrupać marchewkę, gdy się na to ochotę ma. W domu jest dobrze, jest tak swojsko, tak jak u Boga, bo w nim każdy swój dom ma. Kochani, każdy ma swój dom w Bogu, trzymajmy się tego. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem, pa! Kochani, jeszcze tylko jedno malutkie ogłoszenie. Jutro niestety nie będę w stanie nagrać rozważań, bo w tym właśnie domu będzie odbywała się imprezka urodzinowa Faustynki, więc będę zajęta przygotowaniami. Pomódlcie się, żeby to wszystko wyszło dobrze, żebym dała radę przygotować różne smakołyki, ale też żeby dzieci, które tutaj przyjdą, bawiły się świetnie, żeby Faustynka miała świetny czas jutro. Proszę Was o modlitwę w tej intencji. I już teraz Wam dziękuję za to wsparcie.